Halo? Jest stary druga w nocy, o co chodzi?
No to podnoś dupę i szykuj bit, bo za godzinę u ciebie jestem i nagrywamy numer. Wiesz, kim jestem? Wiesz. Nara.
Kto jest the best, best, the, the, the beściak? Kto jest debeściak Kuce Stanowskiego, co?
I kto jest debeściak?
Ty chciałbyś wiedzieć, jak to robię. Chcesz znać mój sekret, ale tobie nie powiem. Jestem Stano i czaruję słowem. No i kto jest debeściak, lepiej sam się dowiedz. Powiedz mi, stary, czego oni chcą. Dostałem zaczepkę, to dałem cios. Czekali, aż mi się powinie noga, co? Stonoga wyciągnął im z rękawa sztos. To jest to, co różni was i mnie. Wy musicie coś powiedzieć, bo wam każe szef. Ja nie mam go nad sobą i mówię to, co chcę. Tak zwana rzetelność dziennikarska, wiesz. Szampany pękały, kiedy usłyszeli ej. Myślał indyk o niedzieli, a w sobotę sam wiesz. Media z gąską już witały się, ale nigdy nie spełni się wasz sen. O nie. Nadal jakimś cudem pozostaje mi tlen, chociaż tonę w morzu dziennikarskich zer. No i kto jest the best? Ej, kto jest the best?
No i kto jest the best?
Ty chciałbyś wiedzieć, jak to robię. Chcesz znać mój sekret, ale tobie nie powiem. Jestem Stano i czaruję słowem. No i kto jest the best, jak lepiej sam się dowie. Ty chciałbyś wiedzieć, jak to robię. Chcesz znać mój sekret, ale tobie nie powiem. Jestem Stano i czaruję słowem. No i kto jest the best, jak lepiej sam się dowiedz.
Oni czekali na sygnał, żeby zaatakować. Tak naprawdę to wiecie, że jestem niezależny, a wy nie. I że nie mam szefa, a wy tak. I że mogę sobie mówić, co chcę, a wy nie. I ta niezależność jest czymś, co nie daje wam spać. To jest coś, czego zazdrościcie. Może taka jest prawda o tym waszym wściekłym ataku.
Ty chciałbyś wiedzieć, jak to robię. Chcesz znać mój sekret, ale tobie nie powiem. Jestem Stano i czaruję słowem. No i kto jest the best, jak lepiej sam się dowie. Ty chciałbyś wiedzieć, jak to robię. Chcesz znać mój sekret, ale tobie nie powiem. Jestem Stano i czaruję słowem. No i kto jest the best, jak lepiej sam się dowiedz.
To, to jest to, to, to jest to jest to jest the best, the, the beściak, beściak. To jest debeściak Kuce Stanowskiego, co? <laughs>